trzydziestego pierwszego lipca najlepsi kolarze świata ponownie zawitają do Katowic. Wszystko za sprawą siedemdziesiątego jubileuszowego Tour de Pologne.
Polubiłem Katowice z tego względu, że kolarstwo nie jest takim typowo komercyjnym sportem, że to, co robimy wspólnie z gospodarzami miasta, ze sponsorami, dajemy ludziom za darmo. Tak jak pan zobaczy, starty, premie, mety, to wszystko jest otwarte, każdy może przyjść, zobaczyć, dotknąć tych kolarzy. A, a tutaj szczególnie Katowice, Śląsk jest bardzo wdzięczny, bo przychodzą tysiące ludzi, tysiące ludzi kibicują kolarzom i to jest chyba dla nas organizatorów największa nagroda.
Meta czwartego etapu wyścigu będzie usytuowana właśnie w stolicy regionu. Na etapie z Tarnowa do Katowic o długości dwieście trzydzieści jeden i pół kilometra nie zabraknie kilku premii górskich. dwudziestego maja przedstawiciele Lang Teamu, samorządu miasta Katowice i spółki Tauron Polska Energia podpisali umowy na organizację i sponsorowanie tegorocznego wyścigu.
Mamy trzy czwórki w tym roku. Czwarty raz w Katowicach, czwarty etap i cztery rundy wokół Śródmieścia Katowic i oczywiście meta przez Polskę. Dzisiaj jest to już święto e, miejskie, nie tylko święto kolarskie, ale święto miejskie, wspaniała impreza sportowa dedykowana dla mieszkańców tego miasta, dedykowana dla mieszkańców naszego regionu i nie tylko.
Oceniamy ten projekt jako kluczowy dla grupy, który przynosi bardzo, bardzo duże korzyści dla nas, jeśli chodzi o rozpoznawalność marki. Jednocześnie jest to chyba jedyny nasz projekt, który jednocześnie funkcjonuje na terenie działania grupy, bo przecież wyścig to są kolejne etapy i tegoroczny będzie się przemieszczał od, od strony wschodniej, której jesteśmy, od Tarnowa w kierunku przez Kraków do Katowic. Tu wszędzie jest teren działania naszej grupy, więc możemy powiedzieć, że jest to projekt dla naszych klientów jednocześnie.
Jubileuszowy siedemdziesiąty Tour de Pologne odbędzie się między dwudziestym siódmym lipca a trzecim sierpnia, a tegoroczny wyścig będzie wyjątkowy, gdyż dwa pierwsze etapy zostaną rozegrane we Włoszech. W wyścigu wystartuje dziewiętnaście zespołów zawodowych, na trasie pojawi się reprezentacja Polski i grupa C C C Polsat Polkowice.
Marzyłem, że polska impreza była tak już ceniona w Europie, że, że właśnie takie państwa, między innymi jak Włochy, będą chcieli z nami organizować ten wyścig, że ten wyścig będzie rozpoznawalny już w całej Europie, nie tylko w Polsce, że będą startowały najlepsze drużyny świata. To wszystko się udało nam zrealizować, a teraz no, realizuje się takie moje chyba Bardzo, bardzo wielkie marzenie, cenne marzenie, ponieważ żeby Polacy wygrywali.
To jest wspaniała impreza nie tylko dla tych, którzy się interesują zawodowym kolarstwem, ale również dla dzieci, które mogą się zmierzyć na skróconym odcinku etapu czwartego. No jest to przystosowane dla, dla dzieci w różnym wieku. Tak więc y, mogą spróbować swoich sił. No co ciekawe, wręczanie nagród i, i, i dekoracja następuje dokładnie w tym samym miejscu, gdzie ci zawodowcy po y, skończonym etapie będą otrzymywali nagrody.
Bardzo nam zależy na tym, żeby dać taki przykład właśnie młodzieży, żeby wyciągnąć tą młodzież sprzed telewizorów, sprzed internetu, żeby wsiadali na rowery i uprawiali sport. I dlatego skieru-, skierowaliśmy taki program do, do szkół, że zapraszamy każdego, kto ma ochotę, ma rower, kask, przyjeżdża na start, zapisuje się, dostaje numer, dostaje taki pakiet startowy, dostaje pamiątkową koszulkę, prawdziwą koszulkę kolarską z Tour de Pologne.
Wielkie ściganie rozpocznie się już dwudziestego siódmego lipca na legendarnych trasach kolarskich w Trentino. Po dwóch morderczych etapach we włoskich Dolomitach emocje wrócą na polskie drogi. Siedem dni sportowej walki, tysiące kibiców na trasie. Zwycięzcę poznamy po pasjonującej czasówce na rynku w Krakowie. siedemdziesiąty Tour de Pologne U C I World Tour to ponad tysiąc dwieście kilometrów sportowych emocji we Włoszech i w Polsce. Zaprasza Polska Organizacja Turystyczna oraz Czesław Lang.
Industriada dwa tysiące trzynaście rusza już ósmego czerwca.
Korzenie Industriady sięgają powołania Szlaku Zabytków Techniki w dwa tysiące szóstym roku, a więc trasy turystycznej, która łączy trzydzieści sześć różnych obiektów. Każdy szlak kulturowy, jeśli ma żyć, musi mieć swoje święto. Stąd w dwa tysiące dziesiątym roku powołaliśmy Industriadę, czyli święto tego szlaku, aby pokazać, że zabytki techniki, że przestrzenie industrialne są świetnym miejscem na spędzanie czasu wolnego i przez te trzy poprzednie edycje myślę, że nam się to doskonale udało. Szlak Zabytków Techniki zwiedza rocznie pięćset osiemdziesiąt tysięcy osób, w samą Industriadę sześćdziesiąt dwa tysiące osób. A to pokazuje skalę i potencjał tego wydarzenia.
Szlak Zabytków Techniki jak co roku dostarczy wielu atrakcji. W tym roku będzie jeszcze więcej zabytków i miejsc, które warto odwiedzić. Kopalnia Guido w Zabrzu, Nikiszowiec, Browar Tyski to tylko nieliczne z atrakcji, które w trakcie Industriady dwa tysiące trzynaście warto zobaczyć.
Industriada w swojej czwartej odsłonie to dwadzieścia cztery miejscowości, to czterdzieści dwie lokalizacje, dwieście siedemdziesiąt jeden różnego rodzaju imprez. Trudno jest wymienić wszystkie z nich, ale skupmy się na stolicy województwa oraz na mieście, które jest centrum kultury przemysłowej, czyli na Zabrzu. W Katowicach szczególnie serdecznie zapraszam Państwa o godzinie szesnastej na Nikiszowiec. Tam specjalny happening, spektakl przygotowany specjalnie na Industriadę z użyciem wszystkich tych urządzeń, które ożywią Nikiszowiec, a szczególnie Muzeum Magiel.
Dzielnica Nikiszowiec jest znana coraz większej ilości osób, jednak wciąż jest to, można powiedzieć, takie złoto nieodkryte naszego miasta.
A każda edycja Industriady, która i w tym roku na Nikiszowiec zagości, jest świetną okazją do tego, by ten naprawdę wyjątkowy kawałek naszego miasta pokazać szerzej. Nie tylko mieszkańcom Nikiszowca, nie tylko mieszkańcom Katowic czy, czy regionu, ale także w Polsce.
To na pewno koncerty wieczorne, na przykład Abradab na Giszowcu czy Oberschlesien w Parku Tradycji w Siemianowicach Śląskich, ale to również spektakularne widowisko wieczorne, które odbędzie się w moim rodzinnym mieście, czyli w Chorzowie, pod szybem Prezydent o godzinie dwudziestej drugiej, gdzie szyb Prezydent, ale również pewne wirtualne obiekty Szlaku Zabytków Techniki ożyją tam i zaprezentują nam swoją unikatową, niepowtarzalną i autentyczną historię.
Zaplanowano także bezpłatny transport między zabytkami z pętlą na placu Sejmu Śląskiego. dwanaście autobusów rozpoczyna o trzynastej jazdę na dwóch trasach.
Przypomnijmy, że w ubiegłym roku sześćdziesiąt dwa tysiące osób wzięło udział w Święcie Szlaku. Z nich aż dziewięćdziesiąt osiem procent twierdzi, że jest to najlepszy sposób na promocję regionu. Co jest szczególnie istotne, aż sześćdziesiąt dwa procent osób, które były na trzeciej edycji Industriady, były również na drugiej edycji Industriady, czyli mamy wiernych klientów. A aż czterdzieści dziewięć procent spośród uczestników Industriady po raz pierwszy w życiu była w danym zabytku techniki, więc to święto po prostu przyciąga coraz więcej wiernych fanów.
czternastego czerwca już po raz szósty zapraszamy do Galerii Szybu Wilson na dwumiesięczne spotkanie ze sztuką naiwną. Ta największa tego typu impreza w Europie tym razem poświęcona będzie Argentynie.
To nie będzie tylko czterdziestu pięciu artystów argentyńskich, których obrazy Państwu pokażemy. To będzie ponad dwieście trzydzieści artystów z całego świata, z trzydziestu pięciu krajów, ale oprócz oczywiście wystawy obrazów będzie można uczestniczyć w warsztatach tanga, będzie można zobaczyć spektakle teatralne, szczególnie dla, dla najmłodszych. Będą prezentacje współczesnego kina argentyńskiego najpierw, później w ramach corocznej Afrykamery współczesnego kina afrykańskiego.
Przypomnijmy, iż sztuka naiwna to artystyczna wizja świata łącząca dziecięce spojrzenie z warsztatem dojrzałego artysty.
W tamtym roku głosami publiczności wygrała artystka turecka Sema Kulam i w nagrodę namalowała przepiękny kościół w Nikiszowcu i przedstawiła, ubierając go w tureckie krajobrazy, przedstawiła swoją wizję Nikiszowca.
Teraz o uwagę jest proszony pan Roman Jadowski z Częstochowy, który świętuje podwójnie. Z okazji sześćdziesiątych urodzin i imienin życzenia dużo zdrowia, szczęścia i uśmiechu na twarzy przesyłają teściowie, żona Basia, syn Marcin z żoną, cera Ewelina z mężem i wnuki Bartosz, Wiktor i Julia. A do życzeń dołączają się Boże... Na zdrowie.
Kurwa mać, się wykończę zaraz.
Ale to pan Waldek kilo?
A to kto?
To na zdrowie.
No dziękuję.
Bo gdyby ja, to nie. To nie byłoby na zdrowie, nie?
Też.
Teraz o uwagę proszony jest pan Roman Jadowski z Częstochowy, który świętuje podwójnie. Z okazji sześćdziesiątych urodzin i imienin życzenia dużo zdrowia, szczęścia i uśmiechu na twarzy przesyłają teściowie, żona Basia, syn Marcin z żoną, cera Ewelina z mężem i wnuki Bartosz, Wiktor i Julia. A do życzeń dołączają się Bożenka z mężem, cerą Karoliną i Alanem. Oby niebo nad tobą zawsze było jaśniejsze, otaczali cię ino życzliwi ludzie i niech twoje życie układa się tak, jak żeś se to wymarzył.
W Bielsku Białej mieszka nasz kolejny solenizant, pan Zdzisław Fijałkowski, który obchodzi swoje sześćdziesiąte urodziny. Każdy o czymś marzy.